Właśnie jedziemy do naszego partnera firmy Agentools w Poznaniu. Ze mną jest nasz filmowiec oczywiście, Miron.
Still wonder how, yeah, you always make it right. Maybe it's our chance. Maybe it's our chance.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem właśnie w firmie Agentools w Poznaniu, a przede mną stoi, obok mnie stoi e, pan Arek, właściciel firmy Agentools.
Bardzo nam miło. Bardzo nam miło.
Panie Arku, mam pytania. Skąd nazwa Agentools?
Tak. Bardzo prosto do wytłumaczenia. Agent, bo jesteśmy agentem handlowym producentów narzędzi, a tools, bo to po angielsku narzędzia.
I ile lat już na rynku?
Firma na rynku działa prawie dwadzieścia lat, już, nie, przepraszam, ponad dwadzieścia lat, już w tym roku będzie to dwadzieścia jeden.
I skąd się wziął w ogóle pomysł na narzędzia, na dystrybucję?
Skąd się wziął pomysł na narzędzia? Myślę, że jak większość rzeczy w życiu to po prostu był przypadek. Przypadek polegał na tym, że poznałem kiedyś kilka osób z branży narzędziowej. Ktoś mnie gdzieś zaprosił, ktoś mnie do czegoś wciągnął, że tak powiem, czyli do branży. Potem pojawiły się jakieś propozycje ze strony firmy Wera i Besej. No i tak zaczęła się właściwie przygoda. Od, od dosłownie jednoosobowej działalności, starego samochodu i, i jakiejś walizki z wzorami, no po trochę większą firmę, taką jaką jesteśmy dzisiaj.
My też muszę wspomnieć, jesteśmy partnerem. Firma Fastons jest partnerem firmy Agentools. Czy jak to można inaczej określić?
Tak.
Dystrybutorem.
Dystrybutorem, autoryzowanym dystrybutorem, czy powiedzmy dealerem, ale myślę, że dystrybutorem to jest naj, najtrafniejsze słowo, ponieważ zajmuje się nie tylko samą sprzedażą produktów, ale również szeroko rozumianym wsparciem technicznym. Czyli ja to rozumiem jako profesjonalny partner, nasz dystrybutor.
Dokładnie.
No, w większości przypadków są to marki skoncentrowane na, na branży obróbki kabli elektrycznej, ale też szerokie portfolio naszych produktów, także absolutnie powiedziałbym autoryzowanym dystrybutorem firm, z które my reprezentujemy, tak mogę powiedzieć.
Jakieś cele na kolejne lata?
Mm, jakieś cele na kolejne lata? Myślę, że przede wszystkim profesjonalizm w działaniu. To jest zawsze dla mnie najważniejsza rzecz i dobra obsługa klienta, bo tak naprawdę to jest coś, co, co powoduje, że klient do nas wraca, bo jest dobrze obsłużony. To jest nasz cel, to chcemy robić, to chcemy poprawiać. Nawet czasem kosztem wyników finansowych, ale ważne jest to, żeby klient był zadowolony ze, ze współpracy z produktów, które oferujecie, które oferujemy wspólnie.
Dokładnie. Dla nas również najważniejsze jest dobro klienta. No to dziękuję w takim razie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.